Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj powiększymy sobie Lego miasto. Zapraszam. A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to wystarczy, że obejrzycie ten film do końca i tak zrobicie z moimi innymi filmami. No to o co chodzi z tym powiększaniem? A już mówię, chodzi, że dodamy takie oto trzy zielone baseplate'y tutaj na tył, w to miejsce, więc postaram się Wam je jakoś to po-, je położyć teraz, ale no będę je musiał wczepić, bo niektóre elementy wystają, więc tak to <laughs> mniej więcej będzie wy-, wyglądało, więc teraz postaram się je wczepić. No dobra, no to tak to się prezentuje, więc mamy powiększone Lego miasto tak naprawdę dwukrotnie, bo, y, początkowo miało tutaj trzy baseplate'y, teraz dodaliśmy trzy, więc jest łącznie sześć, czyli dwukrotnie powiększyliśmy. No i jakie mam plany odnośnie tych, tej przestrzeni? No to na pewno ta ulica, która idzie tu, będzie sobie dalej szła tu, będzie tak zakręcała. No a tam przy, tam przy ścianie będą bu-, budynki i tu. A jeśli chodzi o ten tu za kawiarnią, no to jeszcze nie wiem, co tam będzie, ale na pewno możemy sobie o, dodać sklep, yy, spożywczy. Oj, tutaj na to miejsce. Więc tak on się teraz tutaj prezentuje. I dodamy jeszcze sobie filharmonię, czyli budynek z poprzedniego odcinka, a on będzie stał <clears throat> właśnie tutaj koło sklepu spożywczego, więc to będzie tak się prezentować ta ulica. Tu będzie, no i tam już będą kolejne budynki, a ta ulica, jak widzicie, będzie zakręcała. Y, tak akurat przy tej kamienicy, no bo ulica ma, ulica ma tutaj osiem studów, a chodnik zajmuje łącznie z tą linią cztery po jednej i po drugiej stronie, więc to jest, y, łącznie chyba szesnaście studów, jak dobrze obliczyłem. Więc, y, no trochę miejsca zajmie.
No, no właśnie, więc teraz zajmiemy się y, zaplanowaniem konturów ulicy. Więc tak się prezentują wszystkie y, zaplanowane rzeczy. Więc za, zaczynając tam, no to tu mamy budynek, który ja mam już zbudowany. On będzie gdzieś wielkości takiej tu. Będzie graniczył z filharmonią i on będzie zajmował właśnie tyle miejsca w najszerszym punkcie. Tutaj będzie od razu przy nim chodnik, te cztery kratki. No, chodnik trzy z linią białą, yy, jedna, łącznie cztery. Tutaj ulica, czyli osiem kratek, mu, znaczy studów, mówię na to kratki, żeby było trochę wygodniej mi się mówi kratki. No i tutaj też cztery kratki i jedna na linię i trzy na chodnik. Więc tak to by się prezentowało. Zaraz sobie zrobimy jeszcze chodnik. Tutaj wokół chodnik, jak mi starczy elementów, ale powinno. No i wypełnimy też ulicę. Jak widzicie, trochę to sobie lepiej zaznaczyłem. Tutaj szczególnie tą krawędź. Tu, tutaj na razie nie będziemy robić, no bo tu nie widać, tu stoi przecież kamienica. M- może zrobimy w tym odcinku, chociaż nie wiem. Ale zajmijmy się teraz tym chodnikiem. Tutaj, jak widzicie, używam ciemnoszarych elementów jako ten dół chodnika. No bo tutaj jak prze-, prześwituję, no to żeby był spójny kolor. A tu w środku tu już, to już wypełniam jakim, ta, takim kolorem, którego mam bardzo dużo. Położyłem już wszystkie te kolorowe, więc teraz możemy zająć się właśnie chodnikiem. A zaczniemy od tej białej linii, którą sobie właśnie tak ułożymy. O, i dalej już nie ułożymy, bo mi właśnie jej za-, zabrakło, miałem jej bardzo mało, ale elementów na chodnik mam już całkiem sporo, więc sobie teraz właśnie zajmiemy się chodnikiem. Ja Wam to zaraz przyspieszę, bo i tak muszę wziąć trochę więcej elementów do ręki, bo wziąłem tylko kilka. No i tak to będę sobie układać. Więc za chwilę się widzimy.
Więc skończyłem już układać cały chodnik. Tak on się prezentuje. Nie wiem, co mam zrobić o w tym miejscu, bo y, trochę mi się on nie zgrał, ale nie prezentuje się też jakoś bardzo źle. Więc teraz przejdziemy trochę, jak poszukam trochę elementów. Nie wiem, czy mam na tyle do ułożenia trochę tej ulicy. Nie wiem, czy mam w ogóle jakieś elementy. Chyba mam, więc teraz yy, zobaczycie, jak układam ulicę. Chyba miałem ich tylko tyle, więc no za długo sobie nie poukładaliśmy. Nie wiem, czy wy to w ogóle dobrze widzieliście, mam nadzieję. No, więc y, tak się to prezentuje. I to będzie chyba wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek, żeby nie był on jakiś bardzo długi. No to w kolejnym odcinku chyba pokażę Wam właśnie ten budynek, właśnie o ten, który będzie tu stał, żeby już ten fragment był skończony, lub pokażę Wam nową wersję tramwaju, bo zbudowałem nowy tramwaj od nowa, więc y, to będzie na kanale, ale jeszcze nie wiem kiedy co. No, więc ja się będę z Wami żegnał, a jeszcze jak Wam się spodobał ten film, no to możecie zasubskrybować mój kanał i dać łapkę w górę. No, więc ja się z Wami żegnam, pa pa!